Serdecznie, Alan Brygman z tej strony, z Poznania. Dzisiaj będę mówił na temat wspólne działanie to wspólny wynik, czyli o tym, jak ważny jest team. Moi drodzy, mamy system pracy online, mamy codzienne webinary o dwudziestej pierwszej na System Way E U, mamy szkolenia online, leadershipy i Happy trzynaście, mamy nasze piętnastominutówki, czyli prezentacje online. Moi drodzy, jesteśmy teamem i wiem, że zawsze mogę liczyć na wsparcie w różnych sytuacjach. Naszym ogromnym sukcesem jest właśnie ten team, który mamy, na którym możemy polegać, z którym możemy współpracować i który rozumie wizję wielkich w naszym biznesie, który się rozrasta i nabiera coraz lepszej dynamiki. Moi drodzy, dlaczego warto uczestniczyć w codziennych webinarach? Dlatego, że na pewno chciałbyś, zapraszając osobę od siebie, żeby nie była sama na webinarze jako jedyny słuchacz, bo w-, jeśli masz więcej osób na webinarze, to wiesz, że ta osoba nie czuje się sama w biznesie, widzi większe zainteresowanie, a potem jak dowie się, że, e, osoby zarejestrowane też uczestniczą w webinarach, że ty mimo tego, że jesteś zarejestrowany, też uczestniczysz w webinarach, to zobaczą, że wow, faktycznie można, trzeba, bo wtedy dajemy wsparcie osobie, która prowadzi webinar i innym osobom, które zapraszają również na ten webinar. Wiesz wtedy, że ta osoba będzie duplikowała to, co pokazujesz, ponieważ u nas, jak pamiętasz, jednym z najważniejszych elementów jest duplikacja. Moi drodzy, dlatego jest to tak ważne, ale drugi z powodów jest to, że każdy z nas prowadzi zupełnie inaczej webinar, każdy z nas kładzie nacisk na zupełnie coś innego, dlatego warto jest posłuchać każdego z nas, słuchać, uczestniczyć w tych webinarach, ponieważ możesz dowiedzieć się zupełnie czegoś nowego, słuchając różnych osób. Każdy ma swoje jakby miejsce, na które kładzie większy nacisk. Także warto, spróbuj. I kolejnym, kolejnym ważnym elementem w teamie, moi drodzy, jest kontakt z upline'em. Powiem Wam, że jeśli nie uczestniczysz w życiu teamu, jeśli masz kiepskie wyniki i nie wiesz, dlaczego tak się dzieje, może ktoś nad Tobą miał podobny problem. Po prostu podziel się z tym. Zazwyczaj osoba, która jest nad Tobą, ma trochę większe doświadczenie, ponieważ sam jesteś też efektem jej pracy, więc doceń to i daj się poprowadzić. Jeśli nie, jeśli osoba nad Tobą nie miała podobnej sytuacji, to zapewniam Cię, że wspólnie wymyślicie, jak rozwiązać dany problem. Zapewniam Cię, że dostaniesz świetną radę od tej osoby. Tylko daj się poprowadzić i zaufaj. Ja w siebie wierzę. Powiem Tobie więcej. Ja wiem, jestem przekonany, że będziemy wspólnie na scenach światowych, nie tylko polskich, ale światowych, ponieważ wierzę w to, że budujemy potęgę. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie z Poznania, Alan Brygman.